Cześć, tutaj Pawcio. Dzisiaj będzie odcinek z recenzji <clears throat> Nerfa Strongarma. Oczywiście wiem, że każdy zna. To jest najbardziej popularny Nerf. Tutaj go macie teraz, obecnie go tutaj widzicie. <clears throat> To ja go obecnie kupiłem miesiąc temu za około 60 zł, bo tak powinno kosztować mniej więcej około 60 zł. Więc jest naprawdę fajnym nerfem jak na taką cenę. Zaraz wam tu wszystko objaśnię. Tutaj teraz wezmę sobie to. Tutaj jest typowy taki magazynek. Tutaj wyciągałem. Już mi trochę skrzypi, bo jest trochę już użyty. Kiedyś miał odgłos rewolwera. Tak to jest na 6 pocisków. Tutaj naciąganie. Zaraz wam pokażę. Tutaj wszystko, druga strona. Tutaj bardzo jest wygodny uchwyt. Wam to wszystko tu można też rękę trzymać. Zaraz wam tu wszystko pokażę. Więc sobie popatrzcie tu. I tutaj zaraz wam tutaj wszystko pokażę. Dobra. Teraz sobie strzelam. Zaraz będę strzelał z nerfa. Tutaj wszystko naciągnięte. Dobra. Dobra, czasami jest taki mały problem z sprężyną. I no właśnie to są. Ja już mam tak trochę zużytego, bo ja go chyba tam trochę ponad miesiąc temu kupiłem. Więc oto tak się tutaj jeszcze wszystko prezentuje. Tak tutaj ja go tak chwytam. Tak tutaj się celuje. Wszystko ładnie. Wszystko ładnie tutaj jeździ. Więc mi się tutaj wszystko podoba. Właśnie to jest na wszystko z tej recenzji. Ludziom, którym się to podobało, proszę łapkę w górę i subskrypcję. Ludziom, którym się nie podobało, to oczywiście nic.